Cześć, to Ewelina i dzisiaj zabieram Cię do RESERVED, także chodźcie, wchodzimy do środka. I oczywiście nasz przegląd zaczynamy od manekinów, czyli od wizytówki sklepu i patrzymy, co zostały one ubrane. Także już wiemy, co mają na sobie. Teraz będziemy patrzeć na te rzeczy dokładniej, ale najpierw zobaczmy na torebkę, która też tutaj wisi. 139,99. Na łańcuszku, czarna. Biały sweter. Słuchajcie, taki zwyklaczek, ale ja lubię takie właśnie zwyklaczki. 159,99. Teraz ta sukienka prosto z manekina 229,99. Tutaj suknia drapowana 139,99, krótkie rękawki, ona jest drapowana w pasie. Można powiedzieć, że też taka dość zwykła. No <laughs> i coś, co zhejtowała ostatnio moja tajna asysta. I właśnie to w nas jest piękne, że czasami dla kogoś coś może być okropne, a czasami dla kogoś coś może być piękne i wyjątkowe. Dlatego ja pokazuję Wam różnorodność w tych sklepach. No dobrze, ja tu znowu gadu gadu, a pokazuję Wam już kolejny sweter. 159,99, a teraz mamy potki, które pokazywałam. 259,99, ale skoro są pytania o daną rzecz, to ja lubię pokazać ją jeszcze raz. 139,99. I tu już mamy rzeczy z drugiego manekina. Także można cofnąć się do początku i zobaczyć dokładnie, jak te manekiny wyglądają. Marynarka. I to jest cały zestaw 249,99. Pamiętajcie też, że oprócz ceny na metce mamy podane też rozmiary, w jakich dana rzecz występuje. 139,99 top, czyli można założyć sobie coś takiego a la gorset, a la top pod marynarkę. Bardzo często, co się pojawia, to są pytania o torebki w danej sieciówce, więc jesteśmy w RESERVED. Pokazuję Wam właśnie teraz torebki. Głównie to rządzi tutaj czerń, jakieś odcienie brązu, kaki, karmel. To są głównie takie tego typu kolory. Ta torebka 99,99.
A jeżeli lubicie ten sklep, to ja już wkrótce pojawię się tutaj w przymierzalni i będę mierzyć, także wyczekujcie, już niedługo będzie właśnie ten film. 149,99. No to propozycje takie naprawdę jesienne. 129,99. Do torebek jeszcze wrócimy, ale mamy tutaj buty i to są, wiecie, takie botki, które będą pasować do wielu, wielu stylizacji. Fantastycznie zapinane na zameczek z tyłu. Troszkę noski mają półokrągłe. 169,99. I widzimy też, w jakich one numeracjach tutaj występują. Kolejne botki. I ta szpileczka, słuchajcie, i te dżety tutaj. I już widzicie cenę. 259,99. Teraz troszeczkę będziemy na ubraniach i Wam mogę zdradzić, że tutaj właśnie ten manekin, co ma na sobie ten zestaw prześliczny, będę wkrótce mierzyć, także oglądajcie, wyczekujcie tego filmu, a tam zobaczycie między innymi taki secik. 699,99 płaszcz z manekina. Pora na różnego typu sweterki, kardigany. No i zobaczcie, tutaj mamy też od razu informację, że to jest lepszy skład 259,99. Ale ja i tak mimo to Was zawsze zachęcam, żeby przymierzyć, ubrać, zobaczyć, bo nie tylko wizualnie, ale wiecie co, czasem to, że coś ma lepszy skład, to nie znaczy, że nasza skóra na to dobrze zareaguje. Na to Was uczulam bardzo, bo potem jest wielkie rozczarowanie. Proszę, premium i mamy rewelacyjne kozaczki 399,99. A właśnie, czy one są może wygodne albo niewygodne? O tym dowiecie się z mojego mierzymy już wkrótce.
Bardzo lubię, jak rzeczy są właśnie rozwieszone lub tak ułożone, jak tam widzicie torebki, ponieważ widzimy wtedy daną rzecz w całej okazałości. No ale to nigdy nie jest to, jak właśnie jest ta rzecz na manekinie, albo nigdy nie jest to, jak my same, dziewczyny, daną rzecz przymierzymy. Wtedy mamy najbardziej taki obraz właściwy. 599,99. Właśnie taki płaszcz. No i tutaj mamy sweterek z taką minióweczką połączone, to jest razem. Tutaj mamy taką propozycję właśnie od sklepu. 139,99. No i teraz zobaczymy na tą minióweczkę, bo sporo dziewczyn decyduje się właśnie na coś krótkiego zimą, wiecie? Właśnie to zauważyłam. Ja sama też wolę. 129,99, ale muszę Wam powiedzieć, że świetna ta imitacja skórki, bo ona ma tą fakturowość i ja wiecie, że zwracam na to uwagę właśnie. Więc to wygląda naprawdę na coś o wiele droższego. Mamy torebki i mamy informację, że jest to 100% skóra, jakość premium, więc patrzymy, co my tutaj mamy.
Nightmares creep while you and me repeat.
239,99 i jak widzicie te odcienie, no bardzo tutaj wszystko jest zbliżone i są to takie brązy, karmele. Bardzo naturalnie wszystko wygląda, w połączeniu też ze złotymi jakimiś elementami. 139,99. Chciałam Wam pokazać bardzo ładne zamszowe kozaki. One mają wysoką cholewkę, taki detal na pięcie metalowy. Cena ich 359,99. Mają zaokrąglony nosek i płaską podeszwę. I powiem Wam, że wyglądają rewelacyjnie. No po prostu bardzo ładne są.
Bones crave your skin, temptation
Jak to w naszych przeglądach, futerko być musi, ale słuchajcie, po prostu tych futerek w tych sieciówkach jest dość sporo. No i tutaj też mamy takie oto futerko, więc patrzymy dokładnie, jak to wygląda i jaka jest cena. 379,99. Te futerka, tak jak Wam często, często o tym mówię, one z roku na rok, słuchajcie, coraz bardziej imitują takie prawdziwe futro. Pokażę Wam jeszcze fantastyczną, sztruksową, ciemnobrązową spódnicę z taką grubą koronką na dole w cenie 99,99 i słuchajcie, ona będzie genialna do jesiennych stylizacji. I to by była ostatnia rzecz na dzisiaj. Ja Wam życzę wszystkiego cudownego. My widzimy się już jutro o 16:16. Zostawcie po sobie jakiś znak. Buziaki.